Specjalnie na twoje urodziny. To, że się spotkam z rodziną, ze znajomymi, to tak na boku, ale głównie to były twoje urodziny. Nie mów do mnie nigdy w życiu, że bo ty do mnie mówisz, że tak, ja lubię cię, uwielbiam cię, Kasia Elblągu, kochana jesteś. Tak, bardzo długo się znamy, bardzo cię kocham, uwielbiam i naprawdę, wiesz co? Tak, byłaś u mnie na czterdziestce na Majorce i było super, tak, <laughs> nieważne, ale byłaś, okej? I życzę tobie szczęścia, zdrowia, spełnienia twoich wszystkich marzeń. I cieszę się, że jestem u ciebie na tych urodzinach, było po prostu super. Dziękuję, Kasiu, że mnie zaprosiłaś tutaj i mnie zaprosiłaś.
Dziękujemy. I specjalna piosenka Przyjaciół prawdziwych mam. Nie wiem, co to jest, ale to znalazłem.
Dziękuję wszystkim za przybycie.
Pamiętam, jak żeśmy czekali jedenaście bladych miesięcy na ten pierwszy niebieski błysk fali i na nerwy tańczące na wietrze. Czy pamiętasz, jak śpiewały plaże?